네가 웃을 수 있게 이제 내게 약속해.
A więc cześć moi drodzy, z tej strony oczywiście Patatata, witam was bardzo serdecznie na kanale Po prostu Bangtan i w dzisiejszym odcinku będę otwierać kolejną paczuszkę. Dzisiaj będzie to paczuszka ze sklepu Inner Child Store, ze sklepu z naklejkami, z którego zamówiłam sobie piękne naklejki z B T S. Jedną z nich mam naklejoną właśnie na bluzce, jest to taki ładny tam, taki słodziutki. Ale mam też wiele innych. Głównie zamówiłam je, żeby okleić sobie swojego laptopa. I właśnie te z B T S przyszły mi już jakiś czas temu, a dzisiaj będę otwierać resztę. Gdyż naklejki, które są na tej stronie, są naprawdę z najróżniejszych uniwersum? Nie wiem, jak się to nazywa. Z najróżniejszych kategorii, do wyboru, do koloru. Tak jak wiecie, jakbyście jeszcze nie zdążyli zauważyć, jestem fanką K-popu, więc... Um, Więc ja jako pierwsze zamówiłam sobie te z B T S, które trzymam sobie teraz w pięknym holograficznym woreczku, który mam od Hachi. W każdym razie, jak możecie zobaczyć, no przeurocze są te naklejki. I mean, look at this. Znaczy to nie jest, znaczy to nie jest przesłodkie. Jednak dzisiaj zobaczymy, jakie naklejki będą znajdować się w mojej paczuszce, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. A więc tu mam moją żółtą paczuchę. Jest ona dość gruba. Dość gruba jak na same naklejki w środku, jakby jest dość mocno wypchana, więc we will see, jak to się mówi. Myślałam przez... Ale jak ona ładnie pachnie. Ciekawe, czy to może zapach pani listonoszki, czy ta... <laughs> czy ta paczka była w środku perfumowana, czy co? Zamiast się męczyć, pójdę po nożyczki. Od razu lepiej. I mamy tutaj dwie fioletowe koperty. Tam coś w środku jeszcze jest? Czuję, jakby było, ale nie. Szczerze nie wiem, czy to ta paczka, czy to te koperty tak pachną, ale coś bardzo ładnie tu pachnie w każdym razie. I jak widzicie, mamy dwie śliczne fioletowe koperty z pięknym napisem, bardzo ładny charakter pisma. Ja zawsze się zachwycam charakterami pisma, bo moje pismo jest paskudne. Z pięknym napisem Inner Child Store, białym długopisem i są, jest też małe serduszko. To słodkie. I są nawet naklejeczki thank you. Nie ma sprawy. <laughs> Są też takie trzy małe serduszka białe nad tym. Nie wiem, od której zacząć. Żeby było sprawiedliwie, to wypowiedz swoje imię. K O P R T A. This one. Okej. <laughs> Dla prawdy.
U, widzę tu trzy zestawy w środku i jakąś naklejkę luzem. Zacznijmy od tej naklejki, która jest luzem. Jakie to jest słodkie! Wy to widzicie? To jest piękna naklejka. W ogóle zacznijmy od tego, że to jest naklejka z korgim. Fun fact, korgi to jest moja ulubiona rasa psa. Ja tak bardzo bym chciała mieć korgiego. Jakie to jest słodkie! No prze... przepiękna, ale wielgachna. W ogóle porównajcie sobie go do Jungkooka, którego mam na bluzce. A do tego... Co my mamy tutaj? Naklejki z Friends! Otóż, e, fun fact, jestem dobrym człowiekiem i e, postanowiłam, że zamówię też parę naklejek dla moich przyjaciół i mojej rodziny. I mimo iż ja nie oglądam jakoś bardzo Friends, to moi przyjaciele i moja siostra są wielkimi fanami tego, więc stwierdziłam, że zamówię im taki secik naklejek i tutaj już widać na początku Rossa i, Cha- Rossa i Chandlera. Świetna wiedza, Patrycjo. Ale jest ich strasznie dużo, zacznijmy od tego. Wy widzicie, jakie to jest grube. To jest wow. Tutaj będą się Wam prawdopodobnie wyświetlać przykładowe, jakie Wam się pokaz- jakie e, naklejki znajdowały się w tym zestawie, bo jak sami widzicie, jest ich pełno, więc nie będę Wam pokazywać wszystkich, ale są przeurocze i są w ogóle strasznie duże w porównaniu do tych, jakie były te z B T S. Znowu porównanie z moją bluzką. Takie były naklejki z B T S, a takie są naklejki z Friends. Są znacznie większe. Bardzo ładny design. O, ta jest bardzo fajna. Ta mi się podoba. Tą sobie chyba ukradnę. <laughs> W każdym razie tak, te naklejki prawdopodobnie powędrują do moich znajomych i przyjaciół, ale na pewno sobie jakieś też zostawię. A! Jaka gra słów! Powędrują do moich przyjaciół, naklejki z przyjaciół. Genialne! Okej, więc to był pierwszy secik, jak sami widzieliście. Teraz drugi. To drugi <laughs> zestaw naklejek z Friends. Ogólnie to właśnie jak przeglądałam sobie naklejki na tej stronie, to zobaczyłam, że są dwa zestawy. Był jeden zestaw naklejek z Friends i drugi zestaw z innymi naklejkami, ale również z Friends. Właśnie gdy zostałam zapytana, który zestaw bardziej mi się podoba, stwierdziłam, że w sumie oba mi się podobają tak bardzo, że niech to będzie niespodzianka. No i dostałam oba, więc <laughs> bardzo dziękuję. Jestem y, mega zaskoczona jak wielkością tych naklejek, bo spodziewałam się, że będą takiej wielkości jak te B T S-owe. I mamy tutaj jeszcze więcej naklejek z Friends. Prześliczne są również. I trzecią paczuszką, jaka się znajdowała w kopercie numer jeden, są naklejki z wodogrzmotów. Jeśli kojarzycie wodogrzmoty małe, to dajcie znać w komentarzu. Zaś moja bardzo bliska przyjaciółka Ola jest wielką fanką wodogrzmotów, więc te naklejki zamówiłam zaś dla niej. Pozdrawiam Cię, Ola, swoją drogą. I zobaczymy, jak będą prezentować się one. Ja wodogrzmoty znam już trochę lepiej niż yy, przyjaciół.
Oglądałam już trochę więcej odcinków, ale wiecie, co jest fajne? Że niektóre są właśnie takie na przykład kwadratowe, a niektóre są takie wycięte zupełnie w kształt tego. Prześliczne. Prześliczne są te naklejki i te też są znacznie większe. Wybacz Ola, ale jakąś też sobie zakoszę, chociaż jedną z tego seciku, bo są naprawdę prześliczne. Żygający krasnolud, proszę Państwa, to on. Tak, tutaj też Wam się pewnie wyświetlają niektóre, te moim zdaniem najładniejsze, moje ulubione. Jakieś przykładowe, które Wam pokażę, żebyście mogli zobaczyć. Więc to był pierwszy secik, pierwsze naklejki z koperty numer jeden. I zobaczymy teraz, co kryje się w kopercie numer dwa. Uwaga, otwieranko. Tutaj również mamy trzy zestawy i również naklejkę luzem. Tym razem jest to, jest to taka oto naklejeczka, bo tutaj zgaduję, że to będzie koperta ze sztuką, bo zam... tu są dwie czy trzy? Chyba trzy, bo zamówiłam sobie też naklejki, to już dla mnie, z dziełami sztuki. Bardzo mi się spodobały, więc to były właśnie jakby, no no offense, ale ta naklejka troszkę bardziej podbiła moje serce, bo to jest corgi. I otwieramy zestaw numer cztery. I to są naklejki, na które czekałam najprawdopodobniej najbardziej, mianowicie naklejki z Sailor Moon, z Czarodziejką z Księżyca. Kto z Was oglądał Czarodziejkę Księżyca? Niech pisze mi w komentarzu. Czarodziejka Księżyca to jest bajka dzieciństwa plus skiny Star Guardian w LoLu też są epickie, ale to tak, to tak by the way. I tutaj jest aż siedemdziesiąt pięć naklejek z tego co pamiętam, więc tu jest ich naprawdę sporo. Ale są prześliczne. Jezus, ile ich jest. Też zaraz, te, też tutaj prawdopodobnie z bliska bardziej wyświetlają Wam się moje ulubione. No, przepiękne są. Jeśli oglądaliście Czarodziejkę z Księżyca, dajcie znać, która postać była Waszą ulubioną, który bohater. Moim zdaniem, moją ulubioną postacią była Luna. Luna jest przysłodka i jest kotem, a ja lubię koty. I dwa ostatnie zestawy, jakie prawdopodobnie się tu znajdą, to Van Gogh i dzieła sztuki, bo z tego co pamiętam, te również zamawiałam. I tak jest! Tutaj, w tym oto zestawie znajdują się naklejki z Van Gogiem, a w tym oto zestawie znajdują się dzieła sztuki. Ja też się w ogóle mega jaram, bo strasznie mi się podoba jakby estetyka tych naklejek, w sensie wiecie, one w ogóle są strasznie spoko do naklejania na jakieś rzeczy, bo często właśnie naklejacie takie naklejki i potem zdzieracie sam papier albo coś, a wydaje mi się, że to są właśnie naklejki, które nie schodzą tak trudno i moim zdaniem są naprawdę bardzo ładnej jakości i w ogóle nadruk na nich też jest bardzo dobrej jakości. No, ja jestem nimi zachwycona. Nie będę ich już odpakowywać, bo ich też jest tu naprawdę sporo. Obejrzę sobie je dokładniej później. Wam też się pewnie wyświetlają tutaj, jakie, jakie tam mniej więcej były.
A więc to byłoby na tyle w tym filmie. Jeśli sami chcielibyście sobie sprawić takie naklejki z B T S, z dziełami sztuki, z Corgim, z Sailor Moon lub z czymkolwiek chcecie, to wbijajcie koniecznie na Inner Child Store i na ich Instagrama, ponieważ tam zobaczycie sobie dokładnie, jakie są inne wzory. Na pewno coś Was zainteresuje, bo to, ile tam jest po prostu uniwersum, to jest hit. I ja bardzo dziękuję za tę współpracę, a Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się i do następnego. Buźka.